Niektórych tak. W każdym razie istnieje taniec sportowy, przyznano nawet tytuły mistrzowskie.
Dzisiejsza impreza są to finały Mistrzostw Polski 1999 w tańcu sportowym. Zawodnicy startujący w tej imprezie uczestniczyli w eliminacjach, które odbywały się w ciągu całego roku na terenie całego kraju. Dzisiaj mamy mistrzostwa w disco dance freestyle, hip-hop, step dance i dance show. Zawodnicy, którzy startują w tej imprezie, są sportowcami posiadającymi licencję na uprawianie tańca sportowego. Taniec sportowy jest bardzo młodą dyscypliną sportu, ponieważ jako dyscyplina sportu został uznany dopiero 3 lata temu i od tej pory jest równorzędną dyscypliną sportu uprawianą na terenie Polski. Skorzystaliśmy z uprzejmości organizatorów w Szczebrzeszynie i zorganizowaliśmy tę imprezę dlatego w takim ośrodku, żeby popularyzować taniec na terenie całej Polski, a nie tylko ograniczać się do takich ośrodków jak Warszawa, Łódź i największe miasta w Polsce. Sądzę, że jest to bardzo dobry sposób do tego, żeby popularyzować taniec, szczególnie w mniejszych ośrodkach, gdzie jest bardzo wielu pasjonatów tej dyscypliny sportu, młodzieży, która uwielbia tańczyć, szczególnie rzeczy, które w tej chwili są bardzo modne, a mianowicie hip-hop, disco dance i po prostu jest to szansa wyżycia się dla młodych ludzi, którzy chcą się zajmować tańcem.
Teraz już jestem po półfinałach. Wypadłem bardzo dobrze, chyba, mam nadzieję. Dostałem się do finału i postaram się jak najbardziej, takie najlepsze miejsce zająć. Najlepiej pierwsze i dużo nagród. Bardzo jest trudna konkurencja, chłopcy skaczą różne salta. Trudno się dostać nawet do półfinału, do najmniejszych eliminacji.
Już.
Istniejemy prawie od 15 lat. W tym roku jesienią będziemy obchodzili uroczyście 15-lecie. Jest to z grubsza najnowsze pokolenie klubu sportowego TAN, które tańczy od paru miesięcy po kilka lat.
Zajęcia taneczne odbywają się właśnie tutaj na sali rycerskiej. Co roku odbywa się tutaj Puchar Warmii i Mazur, który zaliczany jest do eliminacji Mistrzostw Polski. Rozgrywany jest w kategorii disco dance i hip-hop.
Namówiła mnie mama, bo mi bardzo się spodobał taniec. Oglądałam
Jeździłam na turnieje, kiedyś na początku, a później oglądałam w telewizji też. I spodobał mi się ten taniec i postanowiłam się zapisać.
Doczekaliśmy się 10 mistrzów Polski, kilku wicemistrzów, pierwszych, drugich. Wielokrotnie nasi podopieczni zdobywali Puchary Polski, zdobywali szereg czołowych miejsc nie tylko na arenie województwa, ale także na arenie krajowej. W rankingu na 98 i 9 rok nasz klub znajduje się na pierwszej pozycji w Polsce.
Dla Kuby karnawał trwa cały rok. Jego pasją jest taniec sportowy. To właśnie dzięki jego listowi 3 tygodnie temu trafiliśmy do klubu tańca Tan w Nidzicy. Dziś Kuba chciałby opowiedzieć o swojej pasji.
Chodzę do czwartej klasy do szkoły podstawowej nr 2 w Nidzicy imienia Michała Kajki. Mam zajęcia 3 razy w tygodniu, raz z panem Grażulem i 2 razy z panem Rafałem. Pan Grażul ustawia nam różne układy i duety. Pan Grażul w przedszkolu zauważył mnie, ponieważ miał rytmikę, zauważył mnie, że ja jestem inny, jestem bardzo ruchliwy, jestem bardziej taki taneczny od innych. I pan Grażul porozmawiał z moją mamą i mama się zgodziła i zacząłem tańczyć od 3 lat. Ostatnio odniosłem sukcesy, drugie miejsce na Mistrzostwach Polski, wicemistrzem zostałem.
Zdobył bardzo dużo nagród. Nie ukrywam, że będzie to może ponad 40, bo nie zawsze były to puchary, nie zawsze były to medale, były to nagrody rzeczowe. To jest obowiązek, to jest trochę zrezygnowanie z pewnych rzeczy. On musi po prostu tak ze szkołą dać sobie radę, zdążyć na zajęcia na zamek. Wracamy dosyć późno, także już idąc na zamek, on musi być przygotowany do szkoły.
Czas znajduję po prostu z wysiłkiem. Już się do tego przystosowałem i po prostu już będę już przystosowany już po prostu do końca życia.